Kwoty, które są potrzebne na zbudowanie takich bloków węglowych jak te w Opolu, czy nawet elektrowni atomowej, to są kwoty idące w miliardy złotych. Przy czym dwa kotły w Opolu to jest drobiazg w porównaniu z tym, co być może nas czeka w przypadku budowy elektrowni atomowej. W tej chwili jest tak, że szacuje się, że wyprodukowanie, przyłączenie jednego megawata mocy z elektrowni atomowej w Polsce będzie kosztowało co najmniej cztery i pół miliarda euro. My przy planie budowy pierwszej elektrowni atomowej ona miała mieć moc sześć i cztery dziesiąte tysiąca, czyli sześć tysięcy czterysta megawatów, czyli sześć i cztery dziesiąte gigawata, co oznacza, że sześć i cztery musimy przemnożyć przez cztery i pół miliarda euro na każdy gigawat. No z tego wychodzi około trzydzieści, czyli sto dwadzieścia miliardów złotych przy obecnym kursie. To są potężne kwoty. Podobne kwoty są szacowane w tej chwili, jeśli chodzi o O Z E, o odnawialne źródła energii. Mamy łupki w perspektywie, gdzie też jakiś inwestor by się przydał. Mamy kwestię modernizacji sieci elektroenergetycznej. To są kwoty, które idą w setki miliardów złotych. My mamy zapisywane w strategiach różnych, że wszystkim się chętnie tutaj zajmiemy. No pytanie brzmi, kto, kto za to zapłaci, bo to są potężne pieniądze i w państwie raczej się, w budżecie państwa raczej się ich nie znajdzie. Do tego trzeba pamiętać że jeszcze jedną rzecz, że w Polsce przyjęto taki wariant i w sumie chyba to nawet nie jest takie złe, że elektrownie i spółki energetyczne mają strukturę spółek prawa handlowego i tam udział akcjonariatu państwa jest tylko częściowy. W jednej jest większościowy, w innych jest, jest różny, dopuszczalny jest też mniejszościowy. I chodzi o to teraz, że spółka prawa handlowego ma dość wyraźnie zapisane tym prawem handlowym zadania, jak na przykład generowanie zysków i działanie na rzecz tego, żeby maksymalizować swój zysk. To z kolei stoi w konflikcie z tym, co chcielibyśmy my jako odbiorcy tego prądu, czyli żeby go było dużo tanio i był dostępny, oraz państwo, które jeszcze musi tak to wszystko zbilansować, żeby państwo mogło funkcjonować, żeby były zapewnione bezpieczne dostawy energii, czyli musi zadbać o bezpieczeństwo energetyczne. Znalezienie ram prawnych do tego, żeby to jakoś poskładać, no to jest duże zadanie. Jeszcze nie do końca się z niego wywiązaliśmy, o czym najlepiej świadczą właśnie problemy związane z budową tych dwóch bloków przy elektrowni Opole.